Atomia jest... Atomy to firma, której można zaufać i z której można korzystać. Teraz opowiedziałem o tym. Rozpoczęliśmy tę działalność platformową w 1999 roku, a otworzyliśmy ją w 2000 roku. Jestem imkorea.com, internetowym marketem Korei. Kim Seong-hyun z MBC News. Zacząłem od stworzenia internetowego marketu w Korei, ale tak naprawdę brakowało mi jednej rzeczy. Nie spotkałem kogoś, kto mógłby mi dać pieniądze, takiego jak Son Jong. Gdybym tylko spotkał taką osobę, mógłbym stać się koreańskim Alibaba, a wtedy nie spotkalibyście mnie. Atomy by nie istniało, więc dobrze, że się nie udało. Zauważam, że ludzie biją brawo, nie myśląc o trudach innych. W każdej branży trzeba zaczynać przed czasem, ponieważ czasy się zmieniają. Trzeba wyprzedzać nie tylko zmiany, ale także sam czas. Wtedy czas przyjdzie do mnie, a sukces stanie się łatwy. W rzeczywistości nie ma wielu ludzi, którzy odnoszą sukcesy. Ale jeśli zna się metody i zasady sukcesu, to jest to bardzo proste. Osoby, które zarabiają dużo pieniędzy, zarabiają naprawdę ogromne sumy, podczas gdy ci, którzy nie zarabiają, tylko męczą się i ciągle ponoszą porażki. Przez całe życie doświadczają tylko porażek, więc nie wyprzedzają czasu. Dlatego, aby wyprzedzać, trzeba być przed czasem. Jak więc zmienia się czas? Wspólnym zdaniem naukowców jest to, że przechodzimy od pierwszego przemysłu do drugiego, od drugiego do trzeciego, a od trzeciego do czwartego przemysłu. Teraz mówimy o erze czwartej rewolucji przemysłowej. Jak więc należy postępować, aby zdobyć konkurencyjność? Aby mieć konkurencyjność, mówi się, że nastała już czwarta rewolucja przemysłowa. Ta społeczność czwartej rewolucji przemysłowej nazywana jest społeczeństwem hiperpołączonym. Hiperpołączone społeczeństwo. Musimy być połączeni. Teraz wszyscy zarabiają pieniądze dzięki połączeniom. Z urządzeniem mobilnym, takim jak smartfon. Teraz zarabiam pieniądze. To jest biznes, który łączy ludzi z ludźmi oraz informacje z informacjami. Teraz zarabiamy pieniądze dzięki połączeniom. Dlatego mówimy o hiperpołączonym społeczeństwie, gdzie wy teraz jesteście połączeni.
Zjazd absolwentów, kilku przyjaciół. Zawsze trzeba się zastanowić, czy to przynosi pieniądze, czy połączenie przynosi zyski. Zazwyczaj te połączenia, które teraz posiadamy, to połączenia, z których można zarabiać pieniądze, czy też takie, które tylko generują wydatki. Dlatego wiele osób nie lubi samych połączeń. Kiedy przychodzi wiosna, zaczynają się kontakty związane z organizowaniem ślubów dla dzieci. Ale to są kontakty, które nie przynoszą zysku, tylko generują koszty. Dlatego nie można ograniczać się tylko do takich połączeń. Należy ocenić, czy dane połączenie przynosi zyski. Jesteście połączeni. Trzymając smartfona, co oznacza, że jesteście połączeni z całym światem. Problem polega na tym, że jesteście na samym końcu tego połączenia. Dlatego mówi się o urządzeniach końcowych. Mówi się, że terminal to wasze smartfony, które trzymacie w rękach. To jest koniec. Koniec. Nie jest to środek. Jeśli chcesz zarabiać pieniądze, nie możesz być na końcu. Na końcu tylko pieniądze wychodzą. Musisz być w środku. Na przykład jak są połączone urządzenia, to tutaj jest hub. Prawda? KT jest hubem, a SKT to również hub. Prawda? Mówi się, że terminale są ze sobą połączone. Im bardziej terminale są zajęte, tym więcej pieniędzy wpływa do hubu, prawda? Dlatego nadchodzi świat, w którym pieniądze gromadzą się tylko w systemie opartym na hubach. A jeśli pozostaniesz tylko przy terminalu, to jesteś w kiepskiej sytuacji. Żyjecie w tym społeczeństwie informacji i smartfonów, ale jeśli żyjecie tylko przy terminalu, to co tak naprawdę z tego macie? Pieniądze muszą być zaangażowane, więc jeśli tylko będziesz działać jako terminal, to nawet jeśli będziesz się starać, to i tak nie odniesiesz sukcesu. Co więc należy zrobić? Należy zająć się tym, co nazywamy hobul. Zobaczcie, kiedyś, gdy szło się na lokalny rynek, były tam sklepy z ryżem, sklepy z odzieżą, sklepy z obuwiem, sklepy z przystawkami, sklepy z artykułami szkolnymi i wiele innych. Jak wyglądał rynek w przeszłości? W tej okolicy ryż był moim hubem, a ja dostarczałem go innym ludziom. Prawda. To jest terminal dotyczący ryżu, prawda? Tak to wygląda. Ale w przypadku tych butów właściciel sklepu z butami jest hubem, więc sprzedaje je innym ludziom, prawda? Prawda. Więc ten sklep z ryżem to W przypadku ryżu jest to hub, a w przypadku butów to terminal, prawda? Kiedyś role terminali i hubów były ze sobą połączone. Przez tysiące lat rynek nigdy nie upadł. Jednak w dzisiejszych czasach pojawia się ogromny hub. Co się pojawiło w okolicy? Jeśli do sklepu wejdzie jeden dyskont, to czy sklep z ryżem zbankrutuje? Czy nie? Sklepy odzieżowe upadają. Sklepy obuwnicze upadają. Sklepy z artykułami spożywczymi upadają. Sklepy z artykułami szkolnymi upadają. Wszystko upada. A tylko to jedno miejsce staje się hubem. Podczas gdy reszta pełni jedynie rolę terminala. To jest problem. W tej sytuacji oddychanie tutaj będzie pewnie w porządku. Zgadza się, działa to dobrze, ale jest jeden problem, a właściwie dwa problemy. Po pierwsze, pieniądze, które zostały zainwestowane, nie wracają. Dlaczego? Ponieważ ci ludzie już wydają wystarczająco dużo pieniędzy. Nawet jeśli mają więcej pieniędzy, nie wydają ich więcej. Mają na przykład 5 samochodów w domu. Czy kupią więcej, jeśli będą mieli więcej pieniędzy? Nie kupią, prawda? Nie chce mi się kupować. Więc pieniądze, które tu napływają, nie są wydawane, przez co gospodarka przestaje funkcjonować. W międzyczasie pieniądze zwykłych ludzi są wciągane do hubów, a bogaci nie wydają swoich pieniędzy, co sprawia, że ludzie tutaj nie mają możliwości zarobienia. Drugim problemem jest to, że ci ludzie w końcu stają się bez grosza. Czy ci ludzie, gdy będą bez pieniędzy, będą później kupować tutaj rzeczy? Nie mają pieniędzy na zakupy. Czy w takim razie to miejsce również zbankrutuje? To się nie uda. Dlatego tutaj napotykamy na ograniczenia wzrostu, co prowadzi do stopniowego spadku przychodów i dlatego teraz istnieje potrzeba, aby na nowo odbudować dawny ekosystem. Teraz nie chodzi tylko o sklepy dyskontowe, ale także o portale internetowe, które weszły na rynek. Biznes platformowy stał się ogromny, więc wszyscy są wciągani w tę stronę, prawda? Pieniądze zarabia się tylko tutaj, a tutaj nie ma już możliwości zarobku. To jest problem portalu biznesowego platformy. Jakie są problemy? Otóż kupując tutaj konsumentom, bardzo trudno jest wybrać jeden produkt. Dlaczego?
A co z jednym produktem? Od dostawcy? Po wyszukaniu pojawia się setki opcji. Czy wystarczy wybrać tylko najtańszą? W takiej sytuacji pojawia się dylemat, czy wybrać coś taniego, co może okazać się kiepskiej jakości. Czy postawić na coś średniego? Czy może po prostu zaryzykować i kupić droższy produkt, bo może ma to swoje uzasadnienie. To jest bardzo trudne i mylące dla osób korzystających z tego portalu. A co się dzieje po zakupie? Czy zawsze odnosisz sukces i jesteś zadowolony? Czy kupując ubrania tutaj ciągle dobrze je nosisz? No właśnie, kupiłem w domu towar w sklepie. Przymierzyłem w domu, a i tak połowa ubrań leży nieużywana po jednym założeniu, prawda? A co się stanie, gdy kupię tam? Jest wiele rzeczy, które się wyrzuca. Na przykład artykuły gospodarstwa domowego, które nie mogą być używane i są wyrzucane w niezliczonych przypadkach. Na przykład, jeśli udało się osiągnąć 50% sukcesu i kupiło się coś, co się podoba, to tak naprawdę 50% to porażka, a cena produktu, który kupiłem, jest podwójna. Tak naprawdę tak to wygląda. Dlatego te rzeczy stają się tutaj ogromnym problemem, a w rezultacie narasta stres. Wchodząc, nie wiem, co powinienem kupić. W każdym razie tak to wygląda. Dlatego musimy teraz rozwiązać te problemy. Z perspektywy dostawcy, chociaż ma bezpośredni kontakt z konsumentami, istnieje wielu dostawców, co sprawia, że ilość, która do niego wraca, jest niewielka. Jeśli nie wystawi swoich produktów, nie ma w ogóle możliwości sprzedaży. Kiedy wszyscy dostawcy gromadzą się w jednym miejscu i wystawiają swoje produkty, sprzedaż indywidualna staje się minimalna. W rezultacie muszą produkować w małych ilościach. A gdy produkują w małych ilościach, ceny rosną. Czyż nie? Wzrasta konkurencja, więc dostawcy muszą stawać w obliczu ogromnej rywalizacji, a konsumenci z kolei są zestresowani, wybierając spośród dostępnych opcji. To jest problem tej strony. Co by się stało, gdybyśmy to po prostu rozwiązali? W ten sposób pojawia się biznes postplatformowy. Uznano, że możliwy jest następny etap biznesu platformowego, dlatego rozpoczęto działalność pod nazwą Atomy. Obecnie Aya Mall zaczęło od 5000, a w kolejce czeka ponad 10 000. Więc czy wszystkie produkty, które mamy tutaj, są dostępne w Atomy Aya Mall? Tak, są. 100%? Tak.
Jednak tutaj nie musisz się martwić o wybór. Ceny są niskie, a jakość dobra. Ale co ważniejsze, jest PV, co oznacza, że to może stać się biznesem. Dlatego w Atomy nie tylko ci ludzie stają się bogaci, ale także dzięki PVA zwracają 35% jako cashback, co pozwala naszym zwykłym ludziom stać się bogatymi, a ci zwykli ludzie mogą ponownie kupować produkty w Atomy, co prowadzi do struktury pozytywnego cyklu. Tutaj wszystko wciągane jest w ten system, a gdy kieszenie stają się puste, nawet ten hub może zbankrutować. Po tym, jak to się stanie, nieuchronnie pojawią się nowe wyzwania. W związku z tym, czy nie powinniście stać się hubem? Wy powinniście być hubem, dlatego Atomy jest hubem. Jednak w rzeczywistości przychodzicie tutaj jako terminal, ponieważ kupujecie produkty, więc jesteście terminalem, ale to nie kończy się na byciu terminalem. Czy możecie stworzyć nowy terminal? Można stworzyć terminal, prawda? Znowu tworzymy terminal. Kiedy myślę o firmie Atomy jako hubie, to ja jestem terminalem, ale w odniesieniu do innych terminali staję się hubem. Ta osoba również tworzy terminal, tworzy terminal, tworzy terminal. A jeśli ta osoba również stworzy terminal, to ja pełnię rolę hubu, otrzymując prowizję między tą dużą organizacją a dostawcą, którym jest Atomy. A tutaj ludzie są tu zgromadzeni jak ziarenka piasku. Czy jest lojalność, czy jej nie ma? Jeśli znajdę coś trochę tańszego, to idę gdzie indziej. Czy naprawdę muszę tu kupować? Nie ma lojalności. A jak to wygląda tutaj? Co się stanie, gdy przyjdzie się tu raz? Można zarobić pieniądze. Staje się to biznesem. Tak więc prosumenci, którzy pełnią rolę producenta, dostawcy i konsumenta, tworzą rynek, w którym te role się mieszają. W takim razie, ponieważ można tu zarobić pieniądze, czy osoba, która zaczyna kupować rzeczy, pójdzie w tę stronę, czy nie? Więc to jest system tablicy magnetycznej. Mówi się o tym w ten sposób. Kiedy przychodzisz tutaj i raz się przykleisz, to dlaczego wracasz? Produkt jest tani i dobry, więc go poleciłem. W związku z tym otrzymałem prowizję. W takim razie, jakby były przyklejone do siedzeń, będą się trzymać blisko. Więc czy jest powód, żeby iść w tę stronę? Nie ma. Ten portal przyciąga ludzi w tym kierunku. My przygotowujemy się z wyprzedzeniem. Osoby, które teraz tutaj są i poruszają palcami.
Wkrótce przyjdą w tym kierunku. Jeśli więc zajmiecie miejsce z wyprzedzeniem, staniecie się zwycięzcami. Teraz zaczyna się hiperpołączone społeczeństwo, a wy przyszliście tutaj, aby wspólnie rozpocząć działalność w tym obszarze.